Kochani, zobaczcie, pieczone ziemniaki harmonijkowe. Nie będę długo mówił, bo tu nie ma co mówić, bo tu po prostu trzeba je jeść. Zapraszam, zróbcie. Moim zdaniem to są najlepsze ziemniaki, jakie można upiec w domu. Są jeszcze dwa dipy. Zielony i czerwony. Ten czerwony z suszonymi pomidorami, zielony z ogórkiem i koperkiem. Piekarnik rozgrzej do dwustu trzydziestu stopni. Umyte i osuszone ziemniaki głęboko ponacinaj ostrym i cienkim nożem, tak by nie przeciąć ich do końca. Blachę posmaruj olejem, połóż na niej ziemniaki nacięciami do góry. Polej dwiema łyżkami oleju i posól. Wstaw do gorącego piekarnika i piecz przez pół godziny. Ogórka zetrzyj na tarce o średnich oczkach, lekko posól, wymieszaj, odstaw na kilka minut, następnie odciśnij sok. Koperek drobno posiekaj. Kiedy czosnek się upiecze, wyciśnij go z łupin, dokładnie posiekaj. Dodaj do jogurtu wraz z koperkiem i ogórkiem. Dopraw solą i pieprzem. Pomidory bardzo drobno posiekaj, tak samo drobno posiekaj natkę pietruszki. Wszystkie składniki wymieszaj na jednolitą masę. Przełóż do miseczki. Wyjmij blachę z ziemniakami, polej pozostałym olejem i posyp kminkiem. Pomiędzy ziemniaki włóż główkę czosnku. Ponownie wstaw do gorącego piekarnika. Upieczone ziemniaki podawaj od razu po wyjęciu z piekarnika, bo wtedy są najlepsze. Gorące ziemniaki, zimne dipy. Nie inaczej.